Dziękuję. Dzień dobry, Polsko! Witajcie, kochani! Dzisiaj zebraliśmy się tutaj na Placu Zamkowym, żeby bronić Polski. Zebraliśmy się razem, żeby bronić jej przed kłamstwem, przed słabością, przed uległością wobec Brukseli. Polska nie jest na kolanach i Polska nie będzie na kolanach. Polska nie jest niczyim zakładnikiem, panie Tusk. Polska nie jest niczyim lennem, tak jak chcieliście i chcecie to zrobić. W zamian za nasze interesy, w zamian za to, co Polsce się należy, sprzedajecie to wszystko, żeby utrwalić swoją władzę. Ale my na to nie pozwolimy. Jesteśmy tutaj. Jesteśmy na Placu Zamkowym, żeby powiedzieć głośne dość. Dość tych kłamstw. Dość uległości. Dość zamykania polskich zakładów. Dość zlecania zagranicznym firmom wielkich zleceń państwowych, a w tym czasie polskie mogą upadać. Dość wzrostu polskiego bezrobocia. Dość tej podłej polityki zagranicznej, którą prowadzą. Jesteśmy tu, żeby powiedzieć temu rządowi prosto w twarz. Dość! Kochani, pamiętacie, jak obiecaliśmy, że nie przyjmiemy żadnego przymusowo dystrybuowanego imigranta. Żaden nielegalny imigrant. I tego słowa dotrzymaliśmy. Przede mną pani premier Szydło pięknie broniła Polski przed nielegalną imigracją. Potem ja zbudowałem koalicję z Węgrami i z Czechami i zablokowaliśmy do końca naszych rządów nielegalną imigrację. Zero nielegalnej imigracji.
Takie są fakty. Ale wiecie co? Ten rząd, jak objął stery nawy rządowej, to zabrało mu tydzień, żeby przyjąć pakt migracyjny. Tak Tusk skulił uszy po sobie i już 20 grudnia pakt migracyjny w 23 roku został przyjęty i pakt migracyjny obowiązuje do dzisiaj. Ale wiecie co? Tak jak obiecaliśmy wam wtedy, przypomnijcie sobie obietnicę sprzed pół roku, złożoną razem z Karolem Nawrockim do wszystkich Polaków. Drodzy rodacy, jeśli wybierzecie Karola Nawrockiego, to choć nie ma on prerogatyw rządowych, Karol powstrzyma nielegalną imigrację, zablokuje pakt migracyjny. I zobaczcie, zobaczcie, co się stało. Zobaczcie, co się stało. Kilka dni temu, 5 dni temu, pan prezydent Karol Nawrocki skierował ostre pismo do von der Leyen. Powiedział: nie przyjmiemy nielegalnych imigrantów. Zrobiliśmy swoją robotę, jak Ruscy napadli na Ukrainę. Łapy precz od Polski z nielegalną imigracją. Mija kilka dni i Unia Europejska pęka. Pęka przed Karolem. Dziękujemy, panie prezydencie. Brawo! Ale trzeba tego pilnować. Trzeba tego pilnować i po to jesteśmy tutaj, żeby nie dać im przeprowadzić tej polityki, którą Tusk robi z Niemcami, bo to, z czym mamy teraz do czynienia, to nie tylko nielegalna imigracja wpychana do nas przez Niemców. To już jest eksport imigracji. Ponad 10 tysięcy ludzi zarejestrowanych na niemieckich stronach internetowych. Nie możemy na to pozwolić. I dlatego musimy też podziękować. Podziękować tym, którzy stworzyli Ruch Obrony Granic. Są tutaj dzisiaj z nami. Podziękować polskim funkcjonariuszom. Podziękować polskim funkcjonariuszom Straży Granicznej, polskim żołnierzom. To im zawdzięczamy to, że nie ma dzisiaj ze wschodu i z zachodu nawały nielegalnej imigracji. Podziękujmy im głośno.
I druga sprawa, kolejna sprawa. Obiecaliśmy też, że będziemy blokować umowę z Mercosurem i dotrzymaliśmy tego słowa. Do końca naszych rządów ta umowa nie weszła w życie. Dzisiaj wchodzi w życie. Co się z tym dzieje? To oznacza biedę polskiego rolnika. To tam kukurydza z Paragwaju, soja z Brazylii, wołowina z Argentyny będą tutaj przypływać i będą niszczyć polskie rolnictwo. Oni nic nie robią, żeby to zablokować. Potrzeba zmiany rządu. Trzeba pogonić Tuska. Wtedy zablokujemy ten pakt. Bo jeśli tego nie zrobimy, co będzie dla polskiego rolnika? Dla polskiego rolnika bieda, jabłka po 50 groszy w skupie albo i mniej, będą gniły całe zbiory papryki, jak to dzisiaj jest, pomidorów, marchewki, cebuli. Kukurydza po 450 zł, pszenica po 650. Tak dzisiaj ma polski rolnik. A przypomnijcie sobie, rolnicy, jak było, jak myśmy rządzili. Interwencje, podnoszenie ceny do 1400, dopłaty do nawozów, dopłaty do paliwa rolniczego. Rozmawialiśmy, staraliśmy się zawsze rolnikom pomagać. A co oni mają dzisiaj dla rolników? Pałują rolników, którzy przyjeżdżają protestować. To jest podłość. Brońmy polskich rolników. Ale wiecie co, nie tylko to. Ten Mercosur to także Brazylia, która kupuje nawozy i ropę od ruskich. Za to Rosjanie mają pieniądze na prowadzenie wojny na Ukrainie. A oni wtedy za te nawozy rosyjskie będą potem sprowadzali, eksportowali właśnie zboże, kukurydzę i wszystkie płody rolne tutaj do Polski, do Europy. Będą niszczyć europejskie rolnictwo. Nie ma na to naszej zgody. Dość z tą podłością Tuska. Ale Ale jeszcze pójdźmy dalej. Popatrzcie, co robi obecny rząd. Niszczy szanse rozwojowe Polski. Obiecali, że będzie taniej, a jest drożej. Tusk mówił, że będzie bezpieczniej, a na ulicach strach, mordy i coraz więcej zagrożeń, coraz więcej rabunków. Zobaczcie sobie na statystyki rok do roku. Obiecali, że będzie stabilniej, a jest coraz większa dziura w polskim budżecie. Obiecali rozwój, a zwijają wszystkie programy rozwojowe. Niszczą je, zredukują, okroili CPK. I najgorsze, co się dzieje w Polsce, co będzie miało skutki w przyszłości. Gigantyczna dziura w budżecie, wielki wzrost długu publicznego. I drodzy rodacy, może myślicie, że a to mnie nie dotyczy. Co tam, rośnie deficyt, rośnie dług publiczny. No wprawdzie tam gdzieś słyszałem, że nawet za Gierka tak szybko nie rósł. Nawet widzę, że te dziury jakieś takie coraz większe, ale co to dla mnie oznacza? Nie, nie, nie. Jest inaczej. Za chwilę ta dziura w budżecie będzie oznaczać to, co już w statystykach widać, dłuższe kolejki do specjalistów. Za chwilę ktoś przyjdzie, pan, pani, z mamą chorą na SOR, a SOR będzie zamknięty, bo nie będzie pieniędzy. Za chwilę kolejne wielkie przetargi będą kierowane za granicę, bo tylko zagranica będzie kupować polski dług i Tusk będzie coraz bardziej miał pętlę na szyi zaciśniętą. Będzie jeszcze bardziej się kłaniał, jeszcze bardziej posłuszny. A pamiętacie, jak jechał do Kijowa? Przesadzili go do wagonu drugiej kategorii. No ludzie! Jak ja bym coś takiego doświadczył, to poprosiłbym kolejarzom, o proszę odpiąć ten wagonik z Mercem, z Macronem, niech sobie stoją tam w szczerym polu pod Przemyślem. I pomachałbym im może chusteczką. Może by się nauczyli szacunku do Polski i do Polaków. Gamonie. Pamiętaj, dziura budżetowa dotyczy także ciebie. Dziura budżetowa to gorsze wyposażenie szpitali, to brak programów tych, które były, jak myśmy rządzili we wszystkich powiatach, wszystkich gminach. Drogi, szpitale, żłobki, przedszkola. Spytajcie swojego wójta, starosty, najlepiej takiego z PSL-u, z Trzeciej Drogi, nawet z Platformy. Spytajcie, czy ma dzisiaj te pieniądze na inwestycje. Nie ma! No właśnie.
Nie ma, bo pieniędzy nie ma, jak oni są. Ogłaszam nowe prawo ekonomiczne dzisiaj. Wraca Platforma do władzy, rośnie dziura Tuska. Dziura budżetowa. Bo wiecie co, jak oni rządzą, to rośnie dług, rosną rachunki Polaków, rosną ceny w sklepach, drożyzna, rośnie dziura budżetowa, a spadają tylko szanse rozwojowe Polaków. To jest nowe prawo ekonomiczne. Niestety. Dlatego trzeba gonić tego szkodnika. Dlatego trzeba z dumą walczyć o Polskę. Tak jest. I wiecie co? Nie możemy sobie odebrać tych szans rozwojowych. Niech oni realizują te projekty, które im zostawiliśmy. Centralny Port to miały być dziesiątki tysięcy, setki tysięcy nowych miejsc pracy, jak wszystkie skutki by się policzyło. Wszystko to zaprzepaścili, opóźnili, okroili. Atom, tania energia, nie ma, opóźniona o 5-10 lat. Jak najszybciej pogonić Tuska, zanim zniszczy szanse rozwojowe Polski. A my mamy plan. Wiemy, jak to zrobić. Po pierwsze, bezpieczna Polska bez nielegalnych imigrantów. Po drugie, bez Mercosur, żeby polskie rolnictwo odżyło. Po trzecie, wielkie projekty rozwojowe. Kolejne, które zaorali. Polski samochód, Izera, nie ma. Tania energia, rząd milczy. Ale jak dzwoni ktoś z Brukseli, to mój następca, obecny premier, staje na baczność i mówi: tak jest, panie komisarzu. Nie patrzy w ogóle, co podpisuje. Z tym mamy dzisiaj do czynienia. Dlatego tę złą władzę musimy jak najszybciej pogonić, żeby Polska była bezpieczna w tych trudnych czasach. Żeby te wielkie deficyty budżetowe nie przełożyły się na brak bezpieczeństwa polskiej armii, bo to już się dzieje. To już widać. I wiecie co? Nasza wielka obietnica, wielka obietnica Prawa i Sprawiedliwości. Ja ją stąd tutaj ogłaszam. Zaprowadzę nacjonalizm gospodarczy. Polskie firmy mają wygrywać polskie przetargi.
Na tym mają korzystać polscy pracownicy, a nie niemieccy, nie francuscy, nie austriaccy. Polskie zlecenia, ciężko wypracowane podatki, które teraz zresztą uciekają jak przez budżet dziurawy, jak ser szwajcarski, mają iść do polskich firm. Tak, Polska to wspaniały, wielki, dumny naród, panie Tusk. Nie damy się upodlić, nie damy się zgnębić, nie będziemy padać na kolana przed pana zleceniodawcami, przed pana sponsorami. Wracaj, tak jest, jak ktoś tam powiedział, niech wraca do Berlina albo do Brukseli, wszystko mi jedno. Bo oni... I na koniec, kochani, my widzimy, jak postępuje obecna władza. Uległa i posłuszna wobec Brukseli i Berlina. Taka jest rzeczywistość. Mam na to dziesiątki dowodów. Niefrasobliwa, jeśli chodzi o pieniądze Polaków. Budżet Polski, od którego tak wiele zależy. Władza, która niszczy szanse rozwoju Polski na przyszłość. I my proponujemy powrót do tego, co najlepsze, zostawienie tego, co nie udało się. Każdy popełnia błędy, tylko ten, co nic nie robi, nie popełnia błędów. Ale chcemy z patriotyzmem w naszych sercach naprawić to, co oni źle robią i doprowadzić do tego, że Polska będzie wielkim, silnym narodem. Że Polska będzie wielkim, silnym państwem. Polska musi być silna. Polska musi być wielka. Niech żyje naród polski. Niech żyje prawda. Niech żyje Polska. Dziękuję bardzo.
Pan premier Mateusz Morawiecki, bardzo serdecznie dziękujemy.